Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie i niech moc zawsze będzie z Wami. Witajcie w Holokronie. W jednym z odcinków wspomniałem o tym, co szturmowcy mają na swoim wyposażeniu, jakie pancerze noszą. Czas więc przyjrzeć się, jakie były poszczególne typy i warianty żołnierzy Imperium. Oto spis wszystkich szturmowców. Materiał opiera się w większości na źródłach z legend. Nie do wszystkich szturmowców niestety zdołałem znaleźć grafiki. Zapraszam. Podgrup szturmowców jest naprawdę sporo i w większości dzieliły się one na grupy związane ze specjalnym wyposażeniem czy działaniem w określonym środowisku. Niekiedy obie te grupy były wymieszane, dlatego ciężko tu stosować jasny i przejrzysty podział. Szturmowcy już na wczesnym etapie treningu wybierali lub była im przydzielana specjalizacja, w której dalej się szkolili. Trening był tak dobrany i dostosowany do rekrutów, że praktycznie nigdy nie zmieniali oni już raz obranej specjalizacji, wiążąc się z nią na całe życie zawodowe, czyli najczęściej do śmierci. Poznajmy więc po kolei specjalizacje, warianty i typy szturmowców. Aquatic Assault Stormtroopers to żołnierze wyszkoleni do walki w warunkach podwodnych. Assault Troopers to szturmowcy, którzy wyróżniali się dość partyzanckim sposobem walki. Ich pancerze miały charakterystyczne żółte paski. Bomb Squad Stormtroopers, szturmowcy, których zadaniem było rozbrajanie i utylizacja materiałów wybuchowych. Cave Troopers to specyficzna grupa szturmowców, którzy penetrowali głębokie jaskinie i podziemne kompleksy. Używali lżejszych pancerzy oraz broni krótkiego zasięgu, takiej jak karabinki blasterowe. Clone Stormtroopers to przykład szturmowców klonów, którzy klonowani byli na wzór określonych schematów genetycznych, w tym Jango Fetta. Imperator korzystał z klonowania nowych żołnierzy jeszcze jakiś czas po przejęciu władzy. Cold Assault Stormtroopers, zwani też Snowtrooperami, to żołnierze z pancerzami i przeszkoleniem dostosowanym do działania na śnieżnych planetach i arktycznych warunkach. Coruscant Guard to nic innego jak patrole policji na Coruscant, które pilnowały porządku. Crowd Control Stormtroopers, bardziej bezwzględna grupa policji z Coruscant, mająca na celu dławienie zamieszek na ulicach. Kiss Clones. Klony mrocznego Jedi Suu Kissa to wrażliwy na moc wariant szturmowca wyszkolonego w walce na miecze świetlne z podstawowymi umiejętnościami w posługiwaniu się mocą. Dewback Trooper to oczywiście szturmowcy ujeżdżający dewbacki, byli stosowani jako lekka kawaleria. Stormtrooper Droid to odmiana szturmowca, a właściwie droida produkowana na Mechis 3, posiadająca pancerz szturmowca, ale działająca na rzecz armii IG-88. Evo Troopers to zbiorcza nazwa szturmowców o specjalizacji środowiskowej. Evo to skrót od Environmental, czyli środowiskowy właśnie. Ich szkolenie, pancerze oraz broń były dostosowane do warunków, w których działali. Field Stormtroopers to dowódcy czy oficerowie, którzy wykazywali się dużym doświadczeniem na polu bitwy.
Hazard Stormtroopers to z kolei cyborgi szturmowcy uzbrojeni w specjalne pancerze pozwalające im przetrwać zabójcze temperatury, działania kwasów i innych zjawisk. Heavy Troopers, cięższy wariant szturmowców wyposażonych w broń bliskiego kontaktu, najczęściej elektrolance. Imperial Marines to szturmowcy szkoleni w sztuce abordażu. Incinerator Stormtroopers to szturmowcy wyposażeni w miotacze ognia. Co ciekawe, często stosowano tu klony modyfikowane genetycznie tak, by były z natury piromanami i odczuwały dodatkową chęć niszczenia i palenia. Imperial Elite Guard to z kolei elitarna grupa żołnierzy, której zadaniem była ochrona wysoce postawionego personelu, takiego jak mofowie czy komandorzy. Imperial Jump Troopers to żołnierze spadochroniarze przeszkoleni w walce w powietrzu. Imperial Navy Commandos to szturmowcy komando odziani w lekkie pancerze, używani byli przez imperialną marynarkę wojenną. ISB Stormtroopers to szturmowcy będący na wyłączność ISB czy Imperialnego Biura Bezpieczeństwa. Nierzadko byli oni szpiegami w szeregach normalnych szturmowców. O ISB był już odcinek, zachęcam do obejrzenia. Magma Stormtroopers to żołnierze przystosowani do działania na planetach wulkanicznych takich jak Mustafar. Mine Troopers to szturmowcy służący na kopalniach przyprawy. Nova Troopers, nie mylić z Dark Nova Troopers, to elitarna jednostka specjalistów od wyjątkowo trudnych misji oraz pełniących rolę gwardii honorowej ważnych postaci. Wyróżniał ich oczywiście wyjątkowy czarny pancerz. Radiation Zone Assault Troopers to elitarna jednostka działająca na najbardziej nieprzyjaznych terenach, głównie radioaktywnych i zabójczych. Riot Stormtroopers to z kolei żołnierze przeszkoleni w walce w powstaniach ludności cywilnej. Sand Troopers to po prostu szturmowcy przeszkoleni w działaniu na piaszczystych i pustynnych planetach takich jak Tatooine. Scout Troopers to kategoria szturmowców ubranych w lekkie pancerze, którzy byli specjalistami w przeprowadzeniu rekonesansu, szpiegowaniu i przetrwaniu. Shadow Stormtroopers, szturmowiec cienia, to specjaliści od tajnych i cichych operacji, posiadający specjalne czarne pancerze oraz system maskowania. Zwani też byli szturmowcami Black Hole. Shadow Evo Troopers to wariant szturmowca cienia, który był jednocześnie szturmowcem środowiskowym. Shadow Troopers, szturmowcy cienia z Odrodzonego Imperium, to z kolei wariant późniejszy. Ci szturmowcy byli mrocznymi Jedi wyszkolonymi w sztuce ciemnej strony mocy. Shock Troopers to elitarna jednostka szturmowców wyposażona i wyszkolona w broń ciężką. Byli specjalistami od uzbrojenia. Stormtrooper Recruits to po prostu rekruci, którzy wstępowali do akademii. Posiadali bardzo słaby pancerz, mieli praktycznie zerowe doświadczenie bojowe, dlatego też bardzo rzadko byli wykorzystywani w walce bezpośredniej. Storm Commandos to kolejna elitarna jednostka komandosów i specjalistów, zwani też byli jako Shadow Scouts.
Storm Rifles to szturmowcy specjalizujący się w używaniu karabinów szturmowych, na ramieniu nosili żółte naramienniki. Storm Snipers to oczywiście snajperzy przeszkoleni w używaniu takowej broni, na pancerzu nosili niebieskie lub białe naramienniki. Swamp Trooper, zwani też jako Wetland Assault Stormtrooper, wariacja szturmowców do działań na bagiennych planetach. Zero G Assault Stormtrooper to formacja szturmowców przystosowanych do działania w próżni. Parę słów o projekcie Mrocznych Szturmowców, o których był już oddzielny odcinek. Dark Troopers, czyli mroczni szturmowcy, to zarówno droidy, jak i mechy bojowe. Wyróżnia się tutaj cztery fazy mrocznych szturmowców. Faza 0 to podstarzałe żołnierze klony przerobieni na cyborgi. Faza pierwsza to droidy wyposażone w wibroostrza oraz ochronne tarcze. Faza druga to droidy posługujące się działami blasterowymi i korzystające z jetpacków. Faza trzecia to jeszcze mocniejsza i bardziej pancerna wersja szturmowca z wyrzutniami rakiet, blasterami i całą masą śmiercionośnego wyposażenia. Prócz tych czterech faz istniało sporo innych wariacji tego projektu. Oto one. Triumphant Class Dark Trooper to hybryda mrocznego szturmowca między droidem a zwykłym żołnierzem. Black Hole Dark Troopers to droidy bojowe wspomagające szturmowców cienia. Exogen Class Dark Trooper, jeszcze jeden wariant mrocznego szturmowca za czasów panowania Galaktycznego Imperium. Dark Nova Trooper, kolejny mroczny szturmowiec ze specjalizacją do przeprowadzania operacji abordażu. Glory Class Dark Trooper to mroczny szturmowiec stosowany głównie jako strażnik miejski. Inquisitorium Dark Troopers to z kolei mroczni szturmowcy służący pod rozkazami inkwizytorów. Purge Trooper to wyjątkowa wersja mrocznego szturmowca specjalizująca się w walce z rycerzami Jedi. I to tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Dziękuję za oglądanie. Piszcie w komentarzach, o czym chcecie kolejny odcinek. Pamiętajcie, by odwiedzić mój drugi kanał, przeznaczony jednak tylko dla osób dorosłych. Dziękuję patronom za wsparcie i niech moc zawsze będzie z wami.